Witajcie w Karpaczu, klockowi wariaci. Odwiedzamy dzisiaj dwa muzea, więc będzie też coś dla maniaków gier wideo. Oba miejsca mieszczą się w jednym budynku, a więc kupując bilet łączony, oszczędzamy nieco kaski. Sam obiekt z zewnątrz jest bardzo niepozorny i wydawało mi się, że nie spędzimy tu więcej jak kilkanaście minut. A tu niespodzianka! Budowla ma aż 3 kondygnacje i naprawdę jest co oglądać. Zwiedzanie zaczynamy od klocuchów. Makiety są zrobione z rozmachem. Wiele ekspozycji jest ruchomych. Niektóre urozmaicają takie dodatki jak woda czy światło. Jest się czym zachwycać. Fani kina znajdą tu wiele fajnych smaczków. Nie zapomniano też o amatorach motoryzacji. Są znane budowle i tak dalej. Ogromna różnorodność. Znajdziecie tu m.in. motywy z Super Mario Bros., Harry'ego Pottera, Star Wars czy Jurassic Park. Zobaczycie wieżę Eiffla, Titanica, rakietę SpaceX, a nawet scenę porwania krowy przez obcą cywilizację. Szok!
Moją ulubioną makietą jest jednak ta ze świętym Mikołajem. Jest absolutnie piękna. Zrobiłem z niej nawet shortsa i wrzuciłem w okolicy świąt. Może ktoś widział. Muzeum oferuje też fajne, malutkie smaczki, jak opakowania starych zestawów Lego, czy niezliczona ilość ludzików z miliona różnych serii.
Tak się czuję. Nie, Mówię ci głowę, nie?
Czas spędzony w środku zależy tylko i wyłącznie od tego, jak wielkimi fanami LEGO jesteście. Na szczęście zwiedzanie nie ma limitu czasowego. Byłem bardzo zaskoczony ilością przestrzeni wewnątrz budynku, a miejsce to zostało całkiem dobrze zagospodarowane. Również mocno zaskoczył mnie fakt, że LEGO było nawet w toalecie. W drugiej części filmu przechodzimy do Muzeum Gier. Dla mnie z racji wieku oraz hobby to niezwykle ciekawa atrakcja. Nie żebym znał wszystkie gry, które się tu znajdują. Nie znam nawet większości, no bez przesady, nie jestem maniakiem. Ale sporo gier i sprzętu znałem i miło go było znowu zobaczyć. Chociaż nie ukrywam, że wolałbym, aby gry z mojej młodości prezentowane były na jakiejś wystawie, a nie w muzeum. To boleśnie uświadamia mi upływ czasu. Ech. Pegasus, Commodore, pierwszy Playak czy gry z automatów to naprawdę nieobce mi tematy. Fajnie, że na wielu dostępnych tutaj sprzętach można pograć.
Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird.
And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass.
Jest też konsolka, którą darzę szczególnym uczuciem. Makaronik, czyli Dreamcast. Niestety tylko w gablocie, ale zawsze coś. Podsumowując, dwa zaprezentowane muzea są naprawdę bardzo fajne. Sam budynek sugeruje, że w środku nie ma dużo zwiedzania, ale to ewidentnie tylko i wyłącznie złudzenie.
Buy you a
Naprawdę warto odwiedzić.
And if that cart and bull turns over,
My byliśmy przejazdem i taką przerwę w trasie to ja rozumiem. Karpacz to bardzo popularna destynacja wśród turystów i będąc tutaj z rodziną, szczerze polecam zajść. Nie będziecie żałować. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że film się podobał, a jeśli tak było, to poproszę o lajka. Do zobaczenia!
that dog named Rover won't bark.